Hej Junia, witam Was w czwartek, 18 grudnia dzisiaj. Otwieramy kalendarzyki. Ja już byłam u babuni, zrobiliśmy zakupy. Jezu, 4 siaty zawlekłam. No dobra, Daria mi pomogła 2. <laughs> Ja zawlekłam te 2 najcięższe. Daliśmy radę. Większe zakupy są ogarnięte, więc no, to jest ten plus. Zaraz idę do mamuśki sprzątać. No, tam się zastanawiam, czy się na wojnę szykować, czy jak. Pożyjemy, zobaczymy. Ale dobra, kalendarzyki. Dzisiaj 18. Dekorowanie domu świątecznymi ozdobami. To już tak szybko? W sumie Wigilia jest w środę. To trzeba iść do garażu. Poprzywlekać te wszystkie rzeczy. To się zastanawiam, czy ja mam je gdzie postawić. No ale dobra, <laughs> okej. Ogarniemy. Dzisiaj jest 18, od razu widzę na środku taka dość większawa. I dzisiaj tu jest kremik do rąk. A nie, to jest mleczko do ciała. Ale w takim opakowaniu jak kremik do rąk zazwyczaj jest. Dziś jest mleczko, więc fajnie. Zdrapeczka. 18. Dzisiaj już 18, a nadal tu nic nie było. Dzisiaj jest lizak za stówkę. I Glam Shopik 18. Wow! <laughs> Dlatego nie mogłam ją znaleźć. <laughs> Taka jest 18 w Glam Shopie. <laughs> Otwieramy. Tu jest kosmetyczka. Wow, okej, dobra, zamknę to. To było największe okienko. I tu jest tak. Co to jest w ogóle? Strzelam, że to jest tusz. A nie. To jest ten palec. Palec, pamiętam. A tu jest pędzelek z drugiej strony, czyli taki podwójny. Widziałam na Instagramie, jejku, ja teraz na Instagrama to może raz na 2 miesiące wejdę. I akurat rzuciło mi się w oczy, że Hania pokazywała, jak działa ten palec. Ja mam te palce do paznokci takie, kupiłam kiedyś w Chinach. To jest część do nakładania maseczki i tu jest... No, to ta część to nie wiem, do czego jest. Do masażu? Okolic oka? Tak się wydaje i jest tutaj kosmetyczka i ja strzelam, że w tej kosmetyczce są pędzle. <laughs> Tak, tak mi się wydaje, że są pędzle. I dobrze mi się wydaje, ale ładne. Ten kolor. Cudny, cudny kolor. Właśnie na te pędzle chyba najbardziej czekam, ale widzę, że w tym momencie są jakieś krótsze. Takie jak bardziej podróżne. I tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 pędzli do makijażu i do oczu. Do oczu i do twarzy. O, może tak. Dobra, wrzucam je do kosmetyczki. W sumie te rzeczy też mogę wrzucić tu do kosmetyczki. No, taki ekstra duży prezencik 18 grudnia. Fajnie, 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 fajnie. Cieszy mnie to. <clears throat> Bardzo. No i ten kolor. Ja uwielbiam fioletowy. Uwielbiam. W sumie to zaczęłam się zastanawiać w pewnym momencie, tak sama dla siebie. Czy bardziej mi się podoba róż, czy bardziej mi się podoba fiolet? <laughs> I chyba nie potrafię się zdecydować. No obydwa kolory są cudne, przepiękne. O, Daffy znowu tu idzie, żeby mi tu przeszkadzać. No, usiądziesz sobie, łobuziaczku? Możesz sobie usiąść. No i co ja chciałam powiedzieć jeszcze, że w sumie to pomyślałam, jutro jest piątek. Jutro jest piątek, mam zamiar wstać, wyspać się, wykąpać, pomalować. W sumie to zobaczymy, co jutro tam będzie w kalendarzu. Nie pamiętam, jak zwykle. <clears throat> Ale jutro mam ochotę coś zrobić. Nie wiem. I właśnie, a propos tego, że jutro mam ochotę coś zrobić, się wykąpać, wystroić i tym podobne, to może to Q&A byśmy jednak zrobili jutro, a ja bym się przy was pomalowała, bo bardzo dawno tego nie robiłam. I powiedzcie, czy tak wam pasuje. Czy jednak wolicie w sobotę albo w niedzielę? No, bo tak w sumie dawno się przy was nie malowałam, nawet bardzo dawno. Więc coś tam by się porobiło z makijażem. Raczej przesadnego nie będę robić, taki po prostu zwykły na co dzień jak zawsze. Ale mam jutro ochotę. Mam na jutro ochotę się odchamić, pomalować, bo no ostatnio tak rzadziej, ale zazwyczaj w piątki staram się pomalować. No więc koniecznie dajcie znać, czy ten Q&A może być jutro przy malowaniu, a po drugie, czy macie jeszcze jakieś pytanka. Tak, to koniecznie zadawajcie je w komentarzu, chętnie na nie odpowiem jutro. No, część już tam przeczytałam, no fajne, fajne. I nawet sporo tego, powiem wam. Więc akurat będę dużo gadać i dużo się malować, więc jutrzejszy filmik by był długaśny, tak <laughs> mi się wydaje. A i jutro muszę jeszcze auto do mechanika odwieźć.
Czuję, że coś mu jeszcze dolega, tylko no nie do końca wiem co. Widzę, że coś mu jest, no. Coś mu się dzieje. Nie umiem go zdiagnozować, ale jutro przewody spalinowe wymieniam i jakieś tam uszczelki, żeby mi nie śmierdziało spalinami w kokpicie. Nie w kokpicie. W kabinie, o tak. W kabinie, bo kokpit to jest, no dobra, wiem. <laughs> Wiem, o co chodzi. No dobra, to ja się zbieram. Daria je śniadanie, tak wiem, jest 12, Daria je śniadanie, no ale cóż, ona tak po prostu już ma. Bez względu o której godzinie wstanie, ona lubi jeść nie przed południem, albo właśnie tak gdzieś w granicach godziny 12. No, więc dobrze, Daria sobie zje, ja sobie tutaj to poukładam i idziemy do mamuśki sprzątać dziś, bo to czwartek. Zastrzyk wzięłam. Tak, to jest najważniejsze. W czwartek zastrzyk wzięłam. Muszę się w końcu zacząć poruszać i chcę iść w końcu na ten basen, ale nie mogę się zebrać. Pójdę. Wiem, że pójdę, tylko no nie wiem kiedy. <laughs> No dobra, to ja biegam. Dobra, przywlekłam te wszystkie rzeczy z garażu. Tu mam jakieś lampki, coś w tym sensie. Tu mam łańcuchy i bombki. I tu mam choinkę, tylko właśnie, kurde, zastanawiam się, czy dawać tą choinkę w końcu, czy nie dawać. No niby jakieś miejsce na tą choinkę by się znalazło tu pod oknem, ale czy ja ją chcę w tym domu? To jest to pytanie. Czy ja ją chcę? Co tam, Puś? Powiesz dzień dobry? Bo tu oprócz choinki, tu są te skrzaciory. O, jeden to nawet z metką jest. Tak, te skrzaciory tu są. O. <laughs> Tu jest taki. Taki skrzacior. Te są bliźniaki. A i tu jest jeszcze jakiś renifercio. Kubraczek mu się podwinął. <clears throat> A to? A, to są sople, ale sopli to chyba nie będziemy brać, bo one były typowo stricte na balkon. No ale od 3 lat balkonu nie mam, więc nie ma ich gdzie powiesić. A to co to? A, te takie szablony do śniegu w sprayu, do sztucznego śniegu. A może by pojechał do Action i kupił ten śnieg? Bo tu są jakieś, o takie są obrazki.
Fajne, na oknie takie coś. Tylko z drugiej strony ja mam rolety, które zasuwam codziennie. No i co, dawać tę choinkę, czy nie dawać? Oj! A tu jeszcze jakieś coś jest. Jeszcze jeden skrzat. Bo chciałabym ubrać mieszkanie przed poniedziałkiem, no bo w poniedziałek jak już będę sprzątać, to żeby już nie było tych farfocli takich całych na tym. Na czym? Na dywanie czy podłodze. Dobra, pudło jest puste. Tą karotą mogę trochę wyjechać, bo ja ją wyniosę do garażu. To po prostu wsadzam tu. O i już. Pusia na pewno będzie drapać. O. No i co myślicie? Nawet nie jest jakaś bardzo powyginana ta choinka. Czy ja w zeszłym roku ubierałam choinkę? Wiecie co, że nie pamiętam? Czy ubierałam choinkę? No dobra, jak już ją wyjęłam i ją złożyłam, no to ubierzmy.
No dobra, udało się. Zauważyłam, że jedno nie świeci, tylko jak dobrze pamiętam, w zeszłym roku chyba też nie świeciło. Ale to jest tak ładne, tak mi się podoba, że szkoda mi wyrzucić. To ma na 100% 15 lat. Ta girlanda wisząca na firance. Na 100% ma 15 lat, bo kupiłam ją, jak Daria nie miała jeszcze roku. Na 100%. Bo pamiętam. Bo kupiłam ją, żeby ładnie wyglądało, jak prowadziłam kiosk ruchu. Tak, prowadziłam go i kupiłam taką girlandę właśnie, bo mi się bardzo podobała. I na pewno Daria wtedy nie miała jeszcze roku. I dlatego wiem, że ona ma tyle lat. No i tak, jedno nie świeci, kilka mi tych gwiazdeczek poodpadało, ale zauważyłam, że poodpadały takie na samej górze. Więc właściwie niech już tak zostanie. Też pomyślałam nad tym, żeby tą girlandę odwrócić i żeby to, co do prądu podłączam, żeby ta girlanda działała, to czy by nie podłączyć do jednego przedłużacza raczej razem z lampkami. Ale z drugiej strony, znaczy tak by było najłatwiej, bo wtedy podchodzę, wyłączam listwę i się wyłącza i tamto, i choinka się wyłącza. I tak naprawdę do choinki jest tylko jeden przewód. Więc nie wiem, czy jest sens mieć przedłużacz, czy te lampki, nie posunęłabym tą choinki trochę w prawo. Tak, wiem, tam jest pełno siatek, ale no na razie niech tak zostanie. Zrobię denko, one znikną. <laughs> Tak, zrobię denko, one znikną, te dwie siatki, a jedną włożę do szafy, bo tam są same ubrania. I tam za szafą, tam po prawej stronie, mam gniazdko, które jedno na pewno jest wolne. I gdyby się udało tam podłączać tą choinkę, to by było super.
No. I jak będę gdzieś widziała śnieg w sprayu, to wtedy sobie ozdobimy lustro. I mam tutaj, widziałam akurat te naklejki zostawiłam. Gdzie ja zostawiłam? O, te naklejki na szybę. Ja się zastanawiam, czy je dawać, czy tamto. Znaczy, z naklejkami to można jeszcze poczekać. Jak znajdę śnieg w sprayu, to zasprejujemy, bo wiem, że w zeszłym roku były naklejki. A jeżeli nie znajdziemy śniegu w sprayu, to nakleimy naklejkę i też będzie super. Także dekorowanie mieszkania świątecznymi ozdobami uważam za zakończone. Tak, jestem zadowolona i wcale nie tak długo mi zeszło, bo nie całą godzinę to zrobiłam. No, muszę teraz tylko to wywieźć do garażu z powrotem, no bo nie będę <laughs> tego trzymać do świąt. No bo ja w drugi dzień świąt rozbieram choinkę i zdejmuję wszystkie ozdoby świąteczne, no bo już jest po świętach, tak? No, znaczy może nie tyle co w drugi dzień świąt, albo wieczorem drugiego dnia świąt, albo 27, tak? Czyli dzień po świętach zdejmuję. Do Sylwestra na pewno ozdób świątecznych w domu nie mam. Tak, ja lubię szybko się tego pozbywać, dlatego się <laughs> zastanawiam, czy w ogóle jest sens ubierać na tydzień czasu. No ale dobra, niech będzie świątecznie. No cóż, tak będzie. Jak byłam z babunią na zakupach, to kupiłam udka z kurczaka, więc to będzie dzisiaj po prostu na obiad. Tylko się zastanawiam, z bułkami czy z ziemniakami. Ale to jeszcze mam chwilę, żeby pomyśleć, bo jest 14:21. No, na obecną chwilę to ja chyba to po prostu rozłączę, no bo... Chociaż... Czy u was się świeci ozdoby świąteczne, zanim przyjdzie Wigilia? Bo u mojej matki zawsze choinki nie wolno było zapalić przed Wigilią. Ona miała być zapalona w Wigilię, jak już się ściemni, i by została, tak się świeciła przez resztę czasu, aż była zdjęta. Ale przed Wigilią nie wolno było zapalić choinki. W ogóle tak czytając też te wasze komentarze odnośnie świąt, to ja miałam taką skrytą nadzieję, że ta wymuszona tradycja, gdzie trzeba wszystko ogarnąć, już powoli odchodzi do lamusa. No ale niestety chyba jeszcze jedno pokolenie nas czeka z tą myślą o tradycyjnych świętach.
Bo ja tak na serio to ja ateista, nie? Ja na Wigilię chodzę, bo żeby spędzić czas z rodzicami. Opłatkiem się nie dzielę. Nie mam postu, czyli w Wigilię normalnie jem mięso i tym podobne. Ubieram choinkę i przyozdabiam światełkami, bo mi się to po prostu podoba. <laughs> Tak, mi się to podoba, dlatego ja to robię. A nie dlatego, że jest tradycja świąteczna, tak? No. Dlatego ja powoli... Znaczy, no ja już się odcięłam od tej tradycji wigilijnej, świątecznej i tak dalej. Zauważyliście zresztą, że ja nie sprzątam mieszkania generalnie, że odsuwam łóżka, wycieram kurze z sufitu i tak dalej. Ja po prostu jak mam ochotę generalnie posprzątać szafki, płytki w szafkach, czy nawet płytki w łazience, czy cokolwiek, ja to robię wtedy, kiedy mam na to ochotę, a nie dlatego, że są święta. Bo na zdrowy rozum tak naprawdę, nawet jak przyjdzie do was rodzina, to czy ta rodzina zajrzy wam pod łóżko, że tam jest kurz niewytarty? Albo nie weźmie zmoczy ręki i zobaczy, czy macie czyste płytki w łazience? No serio. Dlatego to mnie zastanawia, dlaczego aż tak dużo ludzi nadal zwraca na to uwagę, że koniecznie na święta musi być generalnie posprzątane. To mnie dziwi. Nadal mnie to dziwi, mimo że próbuję to sobie wytłumaczyć od ilu x lat, tak? No rozumiem, ktoś jest tak nauczony, komuś się chce, ktoś ma czas. Okej, ja oczywiście nie neguję, masz ochotę, to rób. Tak, tylko ja nie potrafię rozumieć, że na przykład jadę do rodziny i ktoś w święta po prostu siedzi tak, ale jestem wyczerpana, bo wysprzątałam całą chałupę. No chyba że ktoś to robi, żeby właśnie o tym powiedzieć. Żeby to było, że jaka to ja nie jestem zarąbista, że ja potrafię zrobić wszystko. No ale z drugiej strony powiedzieć można, tak? Niekoniecznie trzeba robić. No. No tak, wiem. <laughs> Ja się dzisiaj rozgadałam. Dzisiaj jest dobry humor, bo poszłam do matki, ojciec się do mnie nie odzywał, więc było bez awantury. Super! <laughs> Tak, następna wizyta u nich jest w poniedziałek, wtorek, w środę. Tak, w przyszłym tygodniu będę u nich kilka dni z rzędu. <clears throat> No ale cóż. Tak bywa. Z babunią się umówiłam na poniedziałek na zakupy. Albo na wtorek. Znaczy w poniedziałek ma do mnie zadzwonić, czy mam jej zakupy zrobić w poniedziałek, czy we wtorek. Zależy jak się będzie czuła i czy ona będzie chciała, czy mam do niej jechać sama. No ale do poniedziałku jeszcze daleko. Dziś czwartek. O, rano sobie zrobiłam sok i go jeszcze nie wypiłam. Pomarańczowy.
No. A jeżeli chodzi o jeszcze dekoracje świąteczne, to tutaj powiesiłam gwiazdkę na tym łapaczu snów. Kiedyś sobie kupiłam ten łapacz snów w Netto. No, tylko chyba nie wiem, czy daje w ogóle. Wierzycie w coś takiego, że jest łapacz snów, który wam ułatwia spanie, odstrasza koszmary i tym podobne? Ja chyba nie bardzo. Ale wisi, bo mi się podoba. <laughs> Ta gwiazdka tu powiesiłam, ale chyba tu nie będzie wisieć, bo nie mam żadnego gniazdka, żeby ją podłączyć. Najbliższe jest tam, ale mi brakuje z metr, może półtora nawet kabla, więc ewentualnie przedłużacz, ale mi został jeden, ten różowy. Ja nie wiem, kiedyś było tyle tych przedłużaczy, a teraz nagle miałam jeden wolny i w tym momencie go zużyłam, nie? Znaczy, jak dam radę podłączyć tamtą choinkę do tego gniazdka tam, no to będę miała jeden wolny, ale czy mi sięgnie ten kabel? Nie wiem. Ja tutaj chodzę i non stop widzę, że ta kamera mi się buja. Chyba jest dobra stabilizacja obrazu, bo ja widzę, że obraz to mi się nie buja. Dobra, to ja se usiądę. Tak. Zasłużyłam na to, żeby sobie usiąść. W sumie trochę mi nogi w tyłek wchodzą dzisiaj. Po tych zakupach, po tym wnoszeniu ich na czwarte piętro bez windy, sprzątanie, odsuwanie łóżek, wycieranie żerandoli i tym podobne. I tu jeszcze postałam długo, więc usiądę. No, to do zobaczenia za chwilę. Byłam na zakupkach w Biedronce. Mam tu siatę jedną, drugą, trzecią i kapustę kiszoną. Kapustę mogę nawet od razu przełożyć tu. Były pierniczki, znaczy takie ciastka Magnetika. 2 + 2. Więc mam pierniczki 1. Aha, jedne mleczne, drugie gorzkie, okej. Malina, cytryna. Ciekawa jestem, czy Daria będzie lubiła taką. I kupiłam jej też taką. Ona bardzo ją lubi. Zawsze tu miałam sprawdzić, czy tu jest jakaś chemia dodana. Woda, cytryna. A co to jest kryselina? Aha. Woda, sok z cytryny, kwasek cytrynowy. Czyli jest ok, jak dla mnie. Kupiłam sobie sudoku dla ekspertów. Tak, tylko jeszcze długopis muszę poszukać. Pierniczki takie z nadzieniem śliwkowym. No i takie ciasteczka. Mam tu pomarańczki. O Jezu. Pomarańczki. Tak, żeby było więcej.
Dobra, w siatce numer 2 to jest tylko Coca-Cola z cukrem i ziemniaki. I w siatce numer 3 paragon. <laughs> Żeberka Pepsi. Żywiecka. Przyprawy do kurczaka i gyros. Bułki. Herbatka. A ty co byś chciała? Myślisz, że coś dla ciebie? Ja ci tu wlałam zupę i co? Marchewka, tylko taka zupa dla kota z mięsem, nie? Nie taka zwykła. Smalec Oshi, ale to jest brzoskwiniowe i chcę tego dzisiaj spróbować z SodaStreamem. Boczek i dwie zerówki. No nie ma nic dla ciebie, nie ma, patrz. Nie ma. Była dla ciebie karma w promocji, ale ty jej nie lubisz, więc ci nie brałam. Będzie twoja ulubiona, to ci wtedy kupię. No. Co tam byś chciała? Duch. Łobuziaczko. Dobra, trzeba to pochować. O, tu jest jeden boczek. I żebra. Nie było zbyt dużo rzeczy do lodówki. No ale dobra, szybkie zakupki. Muszę sobie to sudoku rozwiązać. Jak widziałam, to są takie jednogwiazdkowe, ale tu pod koniec to są takie nawet pięciogwiazdkowe, ale pięciogwiazdkowe jest raz, dwa, dwa tylko? Aha, aha, bo to jest takie do 15. Okej. Dobra, może jutro. Nie wiem, czy dzisiaj mi się chce rozwiązać to sudoku. Powiem, że tu od góry, od łopatek w górę, tu dotąd, do szyi, tak mnie boli, ja nie mogę. Narobiłam się dzisiaj jak głupia i jeszcze dwa razy na zakupy i jeszcze wnosząc zakupy takie bardzo ciężkie, no takie tak jakby cztery te torby wniosłam dzisiaj na czwarte piętro. Ech, ciężko było, ale dzień zaliczony, z czego się bardzo cieszę.
Ja skarbeńki dzisiaj to chyba już nie zrobię nic. Jest godzina po 18. O, kawkę muszę dopić. Ja może jednak rozwiążę zaraz to sudoku. No, siądę sobie, jak będzie mi się film buferował, to będę rozwiązywać sudoku. O! No i świetnie, ja jestem za. Także skarbeńki, na dzisiaj to ja się chyba pożegnam. Dajcie znać, czy to Q&A robimy jutro przy makijażu. Macie jeszcze czas dzisiaj na zadawanie pytanek, więc no, zachęcam, jeżeli jakieś chcecie zadać, jesteście coś ciekawi bardziej niż to, co pokazuję, to koniecznie dajcie znać. A za dzisiaj to tyle i do zobaczenia jutro. Pa!